Zasada trzydziesta pierwsza. Skorzystaj z dźwigni postępów. Zasada ta ukazuje najważniejszy czynnik zaangażowania, motywacji i spełnienia zespołu w dowolnej organizacji. Jeżeli sprawisz, że ludzie będą go czuli, z radością będą należeć do twojej drużyny. Zdobywanie medali wydawało się tak odległe jak wielka góra gdzieś na horyzoncie, nieosiągalne. Wszyscy zastanawiali się, w jaki niby sposób mamy się tam dostać z miejsca, w którym utknęliśmy. Czym mamy się kierować? Jak mamy nabrać rozpędu? Jak wzbudzić w sobie zaraźliwy entuzjazm? Sir David Brailsford, były dyrektor do spraw wyników British Cycling, wypowiedź w podcaście The Diary of a C E O. Kilka lat temu przeprowadzałem wywiad z Sir Davidem Brailsfordem, którego uważa się za szarą eminencję teorii przyrostów marginalnych. Zyskała ona rozgłos w związku z imponującą postawą brytyjskiej drużyny kolarskiej w dwa tysiące ósmym roku i wielokrotnymi sukcesami Brytyjskiej Federacji Kolarskiej na kolejnych Igrzyskach Olimpijskich. Przed dwa tysiące ósmym rokiem British Cycling była niemal pośmiewiskiem świata sportowego. W celu poprawy notowań zarząd federacji zatrudnił na stanowisko dyrektora do spraw wyników Davida Brailsforda, który otrzymał zadanie zreformowania filozofii, strategii i kultury drużyny. Brailsford uważał, że znaczącą poprawę rezultatów można osiągnąć dzięki jednoprocentowym przyrostom we wszystkich aspektach uprawiania kolarstwa. Pod jego kierownictwem federacja odeszła od myślenia o radykalnych rozwiązaniach, a zaczęła obsesyjnie dopilnowywać najmniejszych, najłatwiejszych do załatwienia drobiazgów, takich spraw jak używanie żelu antybakteryjnego do rąk, by ograniczyć częstotliwość infekcji, nacieranie opon alkoholem, by zwiększyć ich przyczepność, przeprojektowanie siodełek na wygodniejsze, zmiana poduszek w sypialniach zawodników, żeby lepiej wysypiali się przed startem, skrupulatne testowanie rowerów i kostiumów w tunelach wiatrowych i tak dalej. Brailsford przejął zarządzanie i po pięciu latach brytyjska drużyna kolarska zdobyła pięćdziesiąt siedem procent złotych medali we wszystkich konkurencjach szosowych i torowych na Igrzyskach Olimpijskich w dwa tysiące ósmym roku w Pekinie, a w dwa tysiące dwunastym roku na Igrzyskach w Londynie ustanowiła siedem rekordów świata i dziewięć rekordów olimpijskich. W latach od dwa tysiące siódmego do dwa tysiące siedemnastego brytyjscy kolarze zdobyli sto siedemdziesiąt osiem tytułów mistrzów świata, sześćdziesiąt sześć złotych medali olimpijskich i paraolimpijskich oraz zaliczyli pięć zwycięstw w Tour de France. W efekcie tych dziesięć lat stało się najbardziej udaną erą jakiejkolwiek drużyny kolarskiej w historii. Podczas rozmowy z Brailsfordem zapytałem go, w jaki sposób skoncentrowanie się na marginalnych postępach zaowocowało tak gigantyczną motywacją i wielokrotnymi sukcesami. Odparł.
Ludziom potrzebne jest poczucie, że robią postępy, więc jeśli będziemy się nastawiać na perfekcję, to się nie uda, bo do perfekcji nam bardzo daleko. Lepiej nastawić się na małe postępy, choćby malutkie, bo to podnosi morale. Zobaczmy, jakie są najbardziej podstawowe sprawy i je ogarnijmy, a w następnym tygodniu zapytajmy, jakimi innymi drobiazgami można by się zająć. Na wynik w kolarstwie może wpłynąć milion rzeczy. Na przykład, czy moglibyśmy zmienić w tym tygodniu dietę na trochę bardziej optymalną i zrobić tak samo w przyszłym? Wtedy wszyscy mówią, jasne, możemy to zrobić. Dobra, to co jeszcze można zrobić? Moglibyśmy poćwiczyć w tym tygodniu więcej w siłowni? Moglibyśmy odrobinę skorygować postawę? Moglibyście to zrobić? Tak, moglibyśmy. Dobra, no to jazda. A potem przychodzi następny tydzień i pytam, czy zrobiliśmy to wszystko? Tak, zrobiliśmy. Nie poszliśmy bardzo do przodu, ale powiem ci, że mimo wszystko dobrze się z tym człowiek czuje. I potem nagle dociera do ciebie, że posuwasz się do przodu. A kiedy czujesz, że się posuwasz, to jesteś z siebie zadowolony. Małe postępy bardzo dużo znaczą dla ludzi. Kiedy je czują, zdają sobie sprawę, że jutro mogą je powtórzyć. Natomiast kiedy próbuje się zrobić coś wielkiego, trudniej się w tym utrzymać. Wszyscy w styczniu ćwiczymy pełną parą w siłowni, ale potem w lutym oczywiście znowu sobie odpuszczamy. Dlaczego tak jest? Bardzo rzadko zdarza się wprowadzić wielkie zmiany i je utrwalić, ale całkiem łatwo dokonać małych zmian i je utrzymać. Według mnie właśnie ta trwałość w czasie odpowiada za wielkie rzeczy. Nigdy, przenigdy nie myśleliśmy o podium, o wpadaniu pierwszym na metę, o pucharach. Nie rozmawialiśmy o tym. Myśleliśmy o szczegółach, którymi można się zająć dzisiaj, żeby pójść trochę do przodu. Kiedy stworzy się taką kulturę, ludzie czują postępy i się tym ładują. Drużynie przychodzi na myśl coraz więcej pomysłów i one też są realizowane. W zespole powstaje przekonanie, że przemy do przodu, zmieniamy się, załatwiamy te wszystkie drobiazgi, bo potrafimy ruszyć dupę i zrobić coś małego, czego nikomu innemu się nie chce. I to się składa na sukces. Mówię też, że często w naszej drużynie będziemy pracować do późna. Mówię, dobra chłopaki, zbierzmy się jeszcze wszyscy na minutkę. Udaje mi się dlatego, że potrafimy się ruszyć i zrobić coś małego, czego nie chce się robić zawodnikom z innych drużyn, którzy leżą teraz w łóżkach pozamykani w swoich hotelach. I to działa. To naprawdę działa na sto procent. Wiem o tym od dwudziestu lat. Bardzo ważny jest taki entuzjazm i pozytywne nastawienie, a nie traktowanie drobnych zmian jak kuli u nogi. Małe postępy mają wielką moc. Supermoc małych zwycięstw. Postęp pojmuje się często jako uchwytny efekt, ale badania raz po raz wskazują, że prawdziwa siła motywacyjna postępów tkwi raczej w odczuciach i emocjach niż w faktach i statystykach. Badaczka Teresa Amabile pisze w Harvard Business Review: w tych dniach, kiedy pracownicy mają poczucie, że robota posuwa się do przodu lub otrzymują wsparcie, które pomaga im pokonać trudności, ich emocje są najbardziej pozytywne, a zapał do realizacji projektu największy.
Kluczowa fraza to kiedy pracownicy mają poczucie, że robota posuwa się do przodu. Wielkość twoich rzeczywistych dokonań jest w dużym stopniu obojętna dla twojej motywacji. Natomiast jeżeli czujesz, że coś ci wychodzi, rośnie twój zapał, by przykładać się dalej. Kiedy człowiek dołącza się do słabo zmotywowanego, borykającego się z trudnościami zespołu, styka się ze zbiorową świadomością, która przypomina atmosferę w piętrowym autobusie unieruchomionym na skraju drogi z czterema dziurawymi oponami. Paliwem dla każdego zespołu jest inspiracja i zbiorowa wiara. One dają napęd, powietrze w oponach i benzynę w silniku. Sir David Brailsford rozumiał to, gdy zaczynał pracę z brytyjską drużyną kolarską. Wiedział, że parcie w tym momencie do wielkich, namacalnych osiągnięć ma mniejsze znaczenie od zapewnienia zespołowi poczucia, że w ogóle coś osiąga. Dlatego najpierw postawił na małe zwycięstwa, bo to jest najłatwiejszy sposób wyzwolenia motywacyjnej siły postępów, ożywienia stojącego autobusu, wlania benzyny do silnika i wprowadzenia kół w ruch. Te małe zwycięstwa są ważniejsze, ponieważ są o wiele bardziej prawdopodobne niż wielkie przełomy na skalę globalną. Gdybyśmy nastawiali się tylko na historyczne triumfy, to czekalibyśmy na nie bardzo długo i możliwe, że poddalibyśmy się dużo wcześniej, nim uzyskalibyśmy cokolwiek konkretnego. Zamiast wielkiego sukcesu potrzebny jest rozpęd w drodze do przodu, który pochodzi z małych zwycięstw. Teresa Amabile. Dzięki swoim niezwykłym badaniom, które obejmowały analizę blisko dwunastu tysięcy wpisów w dziennikach oraz codziennych rankingów motywacji i emocji, Amabile odkryła, że pozytywne emocje i wysoka motywacja częściej towarzyszą posunięciu się do przodu w pracy, choćby o krok, niż jakiemukolwiek innemu zdarzeniu w ciągu dnia roboczego. Kiedy rozmawiałem z Nirem Eyalem, autorem wybitnej książki Nierozpraszalni, w której wyjaśnia, dlaczego ludzie ociągają się z robieniem różnych rzeczy, podkreślał, że jedynym powodem, dla którego do tego dochodzi, jest próba uniknięcia jakiejś formy dyskomfortu psychicznego. Im większe stoi przed nami zadanie i im mniej kompetentni czujemy się w jego obliczu, tym bardziej z nim zwlekamy. Wypracowanie, które masz napisać na nie do końca rozumiany temat, delikatna kwestia, którą powinieneś poruszyć w rozmowie z partnerem i która doprowadzi pewnie do awantury, firma, którą chciałbyś założyć, ale nie bardzo wiesz, od czego zacząć. Te wyzwania rysują się przed nami jak gigantyczna góra, na którą trzeba się wdrapać. Wywołują olbrzymi dyskomfort psychiczny, więc skłaniają do ciągłego zwlekania. Kluczem do pokonania tego dyskomfortu i zapobieżenia zwlekaniu jest pomniejszenie zadania, rozbicie go na łatwe do osiągnięcia cele mikro.
Doprowadzenie do tego, by cele były traktowane jako osiągalne, stanowiło przedmiot rozważań wielkiego teoretyka organizacji Karla E. Wicka, który poświęcił dziesiątki lat na wszechstronną analizę praktyk w organizacjach. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku opublikował doniosły artykuł naukowy, w którym stwierdzał, że za niepowodzenia krajów w rozwiązywaniu wielkich problemów społecznych odpowiada sposób prezentowania tych wyzwań opinii publicznej. Ogromna skala, w jakiej zarysowuje się problemy społeczne, często paraliżuje innowacje i działania, narzekał. Problemy społeczne są często definiowane w sposób, który niweczy zdolność ludzi do zrobienia czegokolwiek w ich sprawie. Wick posunął się nawet do stwierdzenia, że ludzie są w stanie rozwiązywać problemy tylko wtedy, kiedy uważają, że to nie są problemy. Kiedy skala problemów jest wyolbrzymiana, zmniejsza się jakość myślenia i działania, ponieważ uruchamiają się takie procesy jak frustracja, złość i bezsilność. Dlatego kluczem do działania, pewności siebie i postępu jest przeskalowanie wyzwań w dół. Małe zwycięstwa mogą wydawać się błahe, jak przyznaje Wick, ale ciąg zwycięstw zaczyna układać się w prawidłowość, która może przyciągać sojuszników, odstraszać oponentów oraz zmniejszać opór w stosunku do dalszych propozycji. Małe zwycięstwa są zgrabne, uchwytne, motywujące i niekontrowersyjne. Tymczasem niewielu liderów zdaje sobie z tego sprawę. W przełomowym artykule opublikowanym w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku w Harvard Business Review amerykański psycholog Frederick Herzberg wysunął tezę, że najbardziej motywujące dla jednostek w firmie jest otrzymanie okazji do wykazania się. Kiedy jednak to samo czasopismo przeprowadziło sondaż wśród prawie siedmiuset menedżerów z różnych korporacji i branż na całym świecie, okazało się, że większość kadry kierowniczej, liderów i prezesów zwyczajnie w to nie wierzy albo tego nie rozumie. Spośród respondentów poproszonych o uporządkowanie narzędzi pod względem efektywności w oddziaływaniu na motywację i emocje pracowników, zaledwie pięć procent wskazało na dokonywanie postępów pracy jako zasadniczy motywator, a dziewięćdziesiąt pięć procent ustawiło go na ostatnim lub trzecim miejscu. Jako czynnik o podstawowym znaczeniu dla motywacji pracowników i dbania o ich zadowolenie, większość traktowała uznanie za dobrą pracę. Oczywiście takie uznanie poprawia subiektywne samopoczucie człowieka w miejscu pracy, ale w ostatecznym rozrachunku zależy od osiągnięć. Zasadniczą sprawą jest, aby liderzy mieli świadomość transformującej roli zauważalnych postępów oraz znali sposoby, w jakie można je pielęgnować i katalizować. Mogą dzięki temu w istotnym stopniu wpływać na samopoczucie, innowacyjność, motywację i twórcze zaangażowanie pracowników.
Jak tworzyć obraz postępu w zespołach? W pobudzaniu postępu w pracy w zespole i czerpaniu siły z małych sukcesów może pomóc następujących pięć metod wskazanych przez profesor Amabile. jeden. Budowa sensu. Ludzie mają głęboko zakorzenione pragnienie wykonywania sensownej pracy. Steve Jobs wykorzystał je z pożytkiem dla siebie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, gdy namawiał Johna Sculley'a do przejścia z bardzo intratnej posady w PepsiCo na stanowisko prezesa Apple'a, zadając mu pytanie: masz zamiar przeznaczyć resztę życia na sprzedawanie słodzonej wody, czy chcesz mieć szansę zmieniać świat? Strategia okazała się skuteczna. Sculley niedługo potem dołączył do Apple'a, ponieważ był nakierowany na głębszy sens tego, co robi Apple. Dokonywanie postępów podnosi motywację zawodową, ale tylko wtedy, gdy ta praca ma dla nas głębsze znaczenie. Jedną z cennych rzeczy, które przez ostatnich dziesięć lat uwzględniłem we wszystkich swoich firmach, jest wprowadzenie takich systemów organizacyjnych, by każdy członek zespołu w każdym dziale czuł znaczący wpływ, jaki jego praca wywiera w świecie. W jednej z firm mamy wewnętrzny kanał pod nazwą Impact, oddziaływanie, na którym dzielimy się ważnymi historiami, świadectwami i sygnałami zwrotnymi o tym, jak wkład poszczególnych członków zespołu odciska się na życiu ludzi w różnych rejonach świata. Szefowie nie mogą zostawiać tej sprawy przypadkowi. W coraz bardziej cyfrowym świecie, w którym na każdym kroku mamy do czynienia z liczbami, statystykami i tabelami, jest niezwykle łatwo zgubić z oczu rzeczywisty sens tych mierzalnych parametrów. Kiedy praca wydaje się pozbawiona głębszego sensu, ulatnia się motywacja. Zgodnie z dwustoma trzydziestoma ośmioma wpisami wprowadzonymi do dzienników przez osoby pracujące w różnych branżach, czynnikiem najszybciej zabijającym poczucie sensu są działania zespołu kierowniczego, który nie docenia wysiłku i pomysłów pracownika, odbiera mu poczucie sprawczości i autonomii oraz wymaga marnowania czasu na projekty, które są później wstrzymywane, zmieniane lub odrzucane jeszcze przed ich zakończeniem. dwa. Ustanowienie jasnych i pobudzających do działania celów. Ważne jest, aby liderzy wyraźnie informowali o celach operacyjnych, tak by członkowie załogi wiedzieli, co konkretnie należy osiągnąć. Perspektywiczny cel powinien zostać podzielony na mniejsze wyznaczniki etapowe, w taki sposób, by szybko odnoszone wczesne sukcesy dodawały sił. Ponadto należy śledzić postęp prac i nie pozwalać, by małe zwycięstwa przemykały niedostrzeżone. Aby o to zadbać, w moich firmach stosujemy w pracy wszystkich zespołów metodę O K R, Objectives and Key Results, cele i kluczowe wyniki, czyli system wyznaczania celów okresowych.
trzy. Zapewnienie autonomii. Po dobrym wyjaśnieniu pożądanych efektów liderzy powinni dać członkom swoich zespołów przestrzeń do samodzielnego działania. Zachęcaj pracowników do wybierania własnych ścieżek, na których spożytkują swoje umiejętności i doświadczenie. Jedną z najważniejszych cech wszystkich moich zespołów było zapewnianie ludziom swobody, zarówno mylenia się, jak i wyboru sposobów realizacji celu. Moim zadaniem jako szefa jest tworzenie wspierających warunków pracy, nie wścibskie mikrozarządzanie. cztery. Zmniejszanie oporu. Liderzy powinni proaktywnie usuwać wszelkie przeszkody, bariery biurokratyczne i procedury zatwierdzeń, które uniemożliwiają zespołom dokonywanie postępów w pracy każdego dnia. Sprawa ta dotyczy również identyfikowania i zapewniania zasobów potrzebnych do realizacji zadań. Jak wspominałem przy okazji zasady dwudziestej, częste odprawy ze wszystkimi moimi dyrektorami pozwalają mi to robić szybko i konkretnie. Członkowie zespołów zwykle doskonale wiedzą, co im zawadza, ale przełożeni rzadko ich o to dopytują, a kiedy już się dowiedzą, rzadko działają dostatecznie sprawnie, by poprawić sytuację. Powoduje to erozję zaufania. Pracownicy coraz bardziej niechętnie wskazują przeszkody i z czasem prowadzi to do powstania problemów. pięć. Nagłaśnianie postępów. Liderzy powinni zauważać czynione postępy oraz otwarcie i jak najszerzej informować o nich w firmie i je chwalić. Takie uznanie wzmacnia zachowania, a także stanowi przykład dla równoległych zespołów, że postęp jest możliwy także u nich. W każdej firmie i w każdym zespole, którymi kieruję, przełożeni mają przedstawiać całej firmie cotygodniowe relacje z bieżących postępów w pracy swoich zespołów. Ten rytuał okazał się bardzo skuteczny w tworzeniu zbiorowego poczucia, że do czegoś dochodzimy, jak powiedziałby Sir David Brailsford, a kiedy ludzie czują, że do czegoś dochodzą, są bardziej zmotywowani, usatysfakcjonowani i zintegrowani z kierownictwem. Zasada skorzystaj z dźwigni postępów. Aby rozwiązać problemy, stwarzaj okazję do odnoszenia małych zwycięstw i je celebruj. Na bieżąco dostarcza to paliwa, które pcha wszystkich naprzód, wytwarza atmosferę sukcesu oraz pozytywne poczucie, że zespół przybliża się do urzeczywistnienia większych zamierzeń. Pracownicy są najbardziej zmotywowani, gdy autentycznie angażują się w wykonywane przez siebie zadania i mają poczucie, że ich wysiłek wnosi coś wartościowego. Najcenniejszym zawodowo stanem emocji jest poczucie, że posuwamy się do przodu. The Diary of a C E O.